Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałbym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia oraz wspaniałego roku dwa tysiące dwudziestego. W tym roku ogólna liczba urządzeń rynku profesjonalnego spadła. Jedyny wzrost, jaki odnotowaliśmy, to są urządzenia z rynku średnionakładowego kolorowego, gdzie naszym przedstawicielem jest urządzenie imagePRESS C dziesięć tysięcy. Sprzedaż tego urządzenia była na tyle wysoka, że dało nam to drugie miejsce w ogólnej liczbie sprzedanych urządzeń w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W roku dwa tysiące dziewiętnastym mieliśmy premierę urządzenia z najniższego segmentu, y, urządzeń drukujących kolorowych. Było to u-, urządzenie imagePRESS C sto sześćdziesiąt pięć, którego sprzedaż, y, rozpoczęła się we wrześniu, a już do teraz sprzedaliśmy w całej Europie ponad pięćset sztuk tego, y, typu urządzeń. Przyszły rok, y, to Drupa dwa tysiące dwudziesty. Targi te odbywają się co cztery lata, dlatego spodziewam się wielu premier i nowości, na które bardzo Was serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.